Siemaneczko, z tej strony Łysy i dzisiaj zagramy w Pokemon Fire Red. Sorry, że tak w połowie początku startuję. No ale nie chcę przedłużać odcinka, więc zaczynajmy. Powiedz mi, jesteś chłop chłopakiem. No więc jak się nazywasz? E, dobra. E, szybkiej jak w bajce. Masz... E, Okej. Okay. Racja, tak, jestem Ash. E, to mój wnuczek, tak, ty pamiętasz, jak się nazywa. Nieważne. Dobra, też tak jak w bajce, chwila. Gdzie tu jest... G... A, G... A... R. Okej, tak, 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 to jest Gary. Właśnie już pamiętasz, Gary. Aż twoja własna legenda Pokémon się rozpoczyna, więc ruszaj, okej, lecimy. Nie ma co, od razu i lecimy na poszukiwanie Pokémon. O, stój, to jest niebezpieczne, w trawie żyją dzikie Pokémon. Tak, potrzebu poke potrzebuję Pokémona, dobrze wiemy o tym. Sorry, że tak szybko mówię i, i też tak szybko przewijam, no ale to, to też szybkie. Leżą trzy Pokemony, tak, wewnątrz Pokeboli, tak, zostały ci tylko trzy Pokebole, e, z, zapomniałeś o Garym, dobra, hop, e, tak, Charmander, tak, na razie, na razie nie będę nazywał Charmandera, hop, on wybierze Squirtla, dobra, no i teraz zaczepia nas, chce zawalczyć, o, teraz będzie tłumaczył, że, że to, że pojedynek się wygrywa wtedy, kiedy licznik H P zejdzie do zera, tak jak w każdej grze chyba w ogóle. I że do wygrania ten do o, krik, krika dałem, dobra, fajnie. I teraz, że będzie tłumaczył, że po wygranej się, do, się dostaje e, e, pie, pieniądze za wygranie i że Pokemony stają się, się silniejsze. E, Gary sobie uciekł, a my biegniemy do drugiego miasta. No nie, nie zaczepiaj nam. Ech, nieważne, te porady są niepotrzebne, moim zdaniem. P G. Dobra, P G, jesteś niepotrzebny mi tu, więc wiej. Jak będę miał Pokebole, będziesz dopiero potrzebny.
Okej, biegniemy, hop, hop. E, to będzie tu prze... Nie, tu będzie przejście, dobra. Lecimy. E, mm, co, co? E, Pokemart. Żeby coś kupić. Hej, jesteś może spa, spa tam. Więc pewnie też zdasz, tak, pewnie zdam na pewno. Czyli lecimy do Ołka, żeby dać mu paczkę, okej. Hop, tu biegnę, hop. Tędy, tędy, żeby nas nie zaczepił żaden Pokémon. Tędy, tędy. I tędy, hop, biegnę do Ołka, paczka do niego. O, och, aż, ja, jak tam mój Pokémon wygląda, że znaczy się do ciebie przy, zaczął się do ciebie przy, musisz być utalentowany jako Poketrener. E, co to jest? Masz coś dla mnie? Aż doręczył paczkę. No. Dobra, a Gary p, przybiega i się pyta, po, po co zawołał go. E, daje nam teraz Pokédexy i da nam Pokebole, bo tam były Pokebole w tej paczce. Że nie dokładniemy, um, nie dostaniemy dokładnych danych e, o Pokemonach, jak e, nie będziemy ich łapać. E, dobra, dostaliśmy Pokebole i to by było na tyle w, w tym odcinku. I no, a ja się z wami żegnam przy tej wodzie. No to cześć, nara, na razie i yo.